Cześć, witam Was na kanale. Dzisiaj mamy kolejny dzień, kolejną pracę do wykonania. Jak to w nanoserwisie. Mamy laptopa gamingowego Asus TUF Dash 15, zdaje się. To jest gamingowa jednostka na i5 i na, nie, na i7, przepraszam. Na i7, na RTX-ie. Problemem tu jest brak klawisza, ale to jest nie jedyny problem tego laptopa. Problemem jest to, że laptop został kupiony jako okazja. Następna okazja, tym razem nie OLX prawdopodobnie, albo jakiś znajomy, albo jakiś Lombard, albo portal aukcyjny na A. Co tu się dzieje? Laptop się uruchamia, nie ładuje się system. A dlaczego nie ładuje się system? Ponieważ nie widzi dysku twardego. Po próbie włączenia laptopa i po wejściu do BIOSu okazuje się, że to nie jest jedyny problem tego laptopa. Zaraz Wam powiem jaki. Zobaczycie. A jaki to problem zaraz zobaczycie. Ten drugi problem jest taki. Wejdziemy sobie do BIOSu, a w zasadzie sam sobie weszedł do BIOSu, ponieważ jeżeli z Asusa, w większości Asusów, jeżeli zdemontujecie dysk twardy, to on wchodzi na automacie do BIOSu. I popatrzcie. Klikam sobie grafika i co my tu mamy w grafice? Pytam się, gdzie jest nasz RTX? Gdzie jest nasz RTX? Bo brak dysku to jest jeden problem, a brak <laughs> grafiki dedykowanej to jest drugi problem tego laptopa, o którym nawet <laughs> nowy właściciel nawet na to nie zwrócił uwagi. Ponadto w laptopie brakowało kilku śrubek, brak tego klawisza, ale nie chodzi o to. Trzeba zobaczyć, zajrzeć do niego, zobaczyć, co tu się dzieje. Laptop trafi na biurko. Z informacji, które dostałem od właściciela, to, że laptop po tym zakupie trafił gdzieś do serwisu i ten serwis coś grzebał przy BIOSie. Dobra, działamy. Uruchomiłem sprzęt jeszcze raz, rozkręciłem dolną obudowę. Dolna obudowa jest obecna. Zauważyłem tutaj jeszcze inne wady. Tutaj przy przycisku Power mamy denta. Numer seryjny nie pokrywa się z tym numerem seryjnym od spodniej strony, od tej tabliczki informacyjnej na spodzie laptopa. Więc ktoś tu wgrał prawdopodobnie niewłaściwego BIOSa. I to może być przyczyną, dla której po prostu laptop nie widzi dysku I nie widzi dedykowanej karty grafiki. Co jeszcze? Trzeba ściągnąć BIOS. Trzeba ściągnąć BIOS dokładnie od tego modelu i podmodelu. To jest bardzo ważne, ponieważ może być taka sytuacja. Może to być problem z ME regionem, który nie został tutaj zaprogramowany. Ja wyłączę laptopa. Patrzcie, włączę go jeszcze raz. Jak szybko pojawi nam się obraz na matrycy. Czekamy. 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 Nie ma tragedii, ale prawdopodobnie być może jest tu ME region do zrobienia. Natomiast skupmy się na samej kości BIOS. Otworzymy go, zobaczymy, jak to wygląda. Ok, to jedziemy z programem. To jest TUF Gaming F15, a nie samo 15. A dokładny podmodel zaraz Wam powiem. Dolna budowa musi być otwarta, ona jest dosyć delikatna, trzeba tu uważać. Chociaż nie jest tak delikatna jak w laptopach Lenovo. Nie jest to taki gównolit totalny. Spód, patrzcie, jak wygląda spód. Nie wiem, nie ma śladów zalania. Odkładam sobie spód. Już widzę, że rejon BIOSa był tutaj lutowany. Odepnę baterię. Dysk twardy jest obecny. Rzućcie okiem na BIOSa, na kość BIOSu. Kostkę SPI. Było tu lutowane. Słuchajcie, poszukam BIOSa odpowiedniego do tego modelu i spróbuję się tutaj klipsem wpiąć. Jeżeli nie da rady, to będę musiał wylutować kość i zobaczymy, czy samo programowanie BIOSu i zrobienie porządku z tym BIOSem da nam realny efekt, czyli upieczemy dwie pieczenie na jednym ogniu, czyli zacznie nam widzieć dysk twardy i zacznie nam widzieć grafikę dedykowaną, która się tutaj znajduje. To zrobię. Ewentualnie jeszcze później zajrzę sobie pod to chłodzenie, zobaczę, czy tam nie ma jakiegoś realnego uszkodzenia na linii karty grafiki. Ale wątpię, moim zdaniem ktoś tu po prostu zaszalał i zaprogramował niewłaściwą zawartość w kości BIOS. No i tak, słuchajcie, za pomocą programatora z FOT3, bateria odłączona oczywiście, i za pomocą tego klipsa zgrałem sobie zawartość tej kości. Co ciekawe, ta kość została tak lutowana, że tego lutowia jest dużo i żeby ten klips się dobrze zatrzasnął na takiej kości z dużą ilością tego spoiwa, to po prostu musiałem to przytrzymać tak i musiałem trzymać tą żabę tutaj, żeby nie było tutaj jakiegoś problemu.
Co jeszcze? Dalsza część to pokażę Wam, jak to wygląda w hex edytorze. Co ja tam zrobiłem. Na pewno przerzuciłem numery seryjne. Numery seryjne z dolnej obudowy. Ściągnąłem nowego BIOSa. Co ważne, z czystym ME-regionem w trybie configured, czyli w trybie konfiguracyjnym, żeby ten ME-region został przebotowany. To znaczy, żeby chipset tutaj w tym laptopie, bo to jest Intel, został również przebotowany, przeprogramowany, żeby to miało ręce i nogi, bo te wsady, które tu były wcześniej, nie wiadomo, co to w ogóle było. Było to prawdopodobnie coś od modelu pokrewnego, ale na pewno nie to, o co tu chodzi, nie? Dobra, zaraz się widzimy na pulpicie, pokażę Wam, co tu ogarnąłem. Zgrałem sobie BIOSa oczywiście z FODem, SFOD Programmer. Ustawiłem sobie tutaj SPI Flash 25 i zgrałem tą kość. Zawartość tej kości znajduje się tutaj w katalogu. Popatrzcie. FX516 PMF bin. To jest już zmodyfikowany BIOS, ponieważ w tym BIOSie już jest numer seryjny z dolnej obudowy, a to jest oryginał, który ściągnąłem z Badcaps. To jest wersja czysta z czystym regionem w trybie Configured. Tu jest BIOS oryginał, ale ten BIOS oryginał jest od jakiegoś innego użytkownika z zainicjowanym ME-regionem. Jest taki sam ME-region, ale ja chcę tutaj, żeby nowy ME-region się pojawił. A tutaj macie ten plik 20, 24, 12, 27. To jest plik oryginalny, który tutaj był. I teraz zobaczcie. To jest ten mój nowy BIOS z numerami seryjnymi, które tutaj przerzuciłem. Tu mamy od Power Managementu parę modułów. I zobaczcie, mamy tu tryb Configured, co jest bardzo ważne. Tak, a ten nasz oryginalny BIOS, zaraz zobaczycie, odpalam MR, znaczy oryginalny. To jest ten oryginalny, który został zaprogramowany przez kogoś tam, przez ten serwis. Zobaczcie. Initialized jest, tak? Jest ten sam ME region, ale to trzeba zrobić. I to jest od wersji tej właśnie tej podwersji tego FX516 z końcóweczką PM, tak? PM. To jest bardzo ważne, bo to oznacza dokładny podmodel. Tam jest jeszcze kreska, jakieś inne oznaczenia, ale to już nie tego. Dobra, co teraz? Ten BIOS mam przygotowany. Tutaj w zasadzie w tym BIOSie, jak spojrzymy, to praktycznie tylko zmieniłem numery seryjne na te właściwe i będziemy tą kość programować zaraz za pomocą SFODa. Ja muszę tą kość wykasować jeszcze, podłączyć się SFODem tą żabką. No i zobaczcie, jak ja to muszę robić. Muszę tak sobie przytrzymać tą łapkę. W ogóle muszę trafić.
Na odpowiednie piny i robię Read ID. I patrzcie, mamy problem. Jeszcze raz. Test pin OK. 3,3 V i kasujemy, bo ja go nie kasowałem. Mam nadzieję, że to kasowanie pójdzie dobrze, bo chcę go pierw wykasować. To chwilę musi potrwać. Niestety to mamy 128 megabitów, czyli 16 megabajtów. Dajcie chwilę. I zobaczcie, układ wykasowany. Teraz sobie biorę Open. A może zrobimy blank check, czyli sprawdzimy, czy jest czysty. Już mnie trochę ręka boli. Miałem tutaj błąd, zobaczcie. To nie jest stuprocentowa metoda, ale... Dobra, blank check OK. Dobra, teraz muszę sobie zrobić tak, żeby mi ręka odpoczęła. Dobra, próbujemy to zaprogramować. Nasz plik. I jedziemy. Mamy jakiś problem. No i widzicie, za pomocą Klipsa można dużo zrobić, ale nie zawsze to wychodzi. W starszym Asusie mi to poszło ładnie. Odczyt, zobaczcie, wykasowanie poszło. A takie tutaj próba programowania już, tak jak powiedziałem, to nie zawsze wychodzi. Dobrze. Penseta. Lutownica rozgrzana na ile? Na 300 stopni. 290. Dobra. Spróbuję go po prostu wylutować, ten układ. Trochę słabo to wlutowane jest, ale tu nie chodzi o to. Chodzi o sam wylutowanie kości, o zmianę tego wsadu, który jest na pewno niewłaściwy. A to, że laptop się uruchamia, to jedno. Jak można korzystać z laptopa bez dysku twardego, słuchajcie. Tu jest M2, to musi działać normalnie. Pomijając już fakt, że nie ma grafiki dedykowanej, a to jest gamingowy laptop. Więc co? Działamy, dobra. Zrobimy to po prostu tak, jak należy w programatorze. Kostka trafi do programatora. Ten interfejs sobie odłączę. Mam taką przejścióweczkę. Odłączę na razie swoda.
W ten sposób. Ta metoda musi zadziałać. To jest pewna metoda. Tak się po prostu powinno programować kości. Ja chciałem troszeczkę na szybko to zrobić. Lekko, łatwo i przyjemnie. To jakieś zabrudzenia na tej kości mam jeszcze. Nie wiem, od czego to jest. Dobrze. No i zobaczymy. Teraz uruchomię program. Wybieram kość, Read ID. Jest Read ID, zobaczcie, mamy ten. Sprawdzimy sobie czystość układu samej kości, bo ja tą kość kasowałem na klipsie. Patrzcie, blank check false. Jeszcze raz Read ID robimy. Kasuję jeszcze raz tę kość po prostu, żeby nie było. Erase, czyli kasujemy kość dla pewności. I zobaczcie, kość jest wykasowana. Jeszcze raz blank check, sprawdzimy, czy ona jest czysta. To musi być 100% pewności i co tu w tej kości siedzi, bo jeżeli są jakieś błędy, coś pójdzie nie tak, no to potem się człowiek męczy. A ta metoda oczywiście z wylutem układu SPI jest najbardziej pewna. Dobrze, czysty układ. Wybieramy nasz plik FX516PMF1. Bez kasowania i bez sprawdzania czystości, tylko weryfikację zostawiam i zapisuję. Trzeba chwilę odczekać. To może potrwać, to jest 128 megabitów, to jest 16 megabajtów. No i zaraz sobie tutaj polutujemy kostkę z powrotem, zobaczymy, czy ten laptop faktycznie zadziała. Mam nadzieję, że będzie wszystko ok, bo prawdopodobnie problemem jest tutaj tylko ten wsad. Musi laptop widzieć dysk twardy na M2, który tutaj jest zamontowany, i musi widzieć oczywiście dedykowaną grafikę RTX-a, bo to jest gamingowy laptop. Dobra, jeszcze weryfikacja i mam nadzieję, że jesteśmy prawie u celu. Jeżeli tutaj nie będzie problem podobny albo będzie podobnie się to zachowywało, no to należy szukać przyczyny gdzie indziej. Albo w uszkodzeniu danych DMI, ale tu mamy konkretnie nowego BIOSa, więc z czystym regionem, więc moim zdaniem to powinno zadziałać. Dobra, wlutujemy kostkę i zobaczymy, jak będzie. I teraz kość sobie wyciągnę z programatora, programator odłączę i kostka trafi na miejsce swoje. Trochę tutaj fluksa, trochę przedobrzyłem.
Ważna jest orientacja. Jedyneczka tutaj mamy z tej strony. Lutownica. Lutownica na 280 bez zmian. Zobaczymy, jak to pójdzie. Powinno pójść to elegancko. Mamy 290, przepraszam. Na samej kości mamy tutaj dosyć dużo spoiwa, że mi się tutaj aż połączyły te nóżki, ale tu chodzi o to, żeby to miało ręce i nogi. Pewny wlót to pewny wlót. Za dużo tego spoiwa moim zdaniem, ale zaraz to wyczyszczę i przekonamy się, jak wygląda sytuacja. Czy to już wszystko? Czy ten laptop ma jeszcze jakiś problem? Dobra, słuchajcie, jestem gotowy. Baterię wpiąłem, ona była wyładowana, więc podepnę jeszcze zasilacz oryginalny Asusa. No i zobaczymy, jak się to będzie zachowywało. Proszę bardzo. Mamy podświetlenie klawiatury i mamy logo Asusa. Restart. Region pewnie się robił. I popatrzcie. Popatrzcie, mamy funkcję BitLockera, a to znaczy, że widzi dysk twardy. A czy będzie widziała tutaj nasza maszyna grafikę RTX? Szybko F2. Na, numer seryjny się zgadza. I co my tu mamy? Co my tu mamy? Nvidia GeForce RTX 3060 laptop GPU. Dysk twardy SSD Intela. Dobra. Dzwonię do klienta z pytaniem, czy mogę przeinstalować system operacyjny, bo to jest ważne. Jaka jest sytuacja? Dzwoniłem do klienta, nie mogę się dodzwonić, ja to rozumiem. Jest między świętami a Nowym Rokiem, niektórzy mają wolne, niektórzy leczą pewną przypadłość. Wyciągnąłem dysk klienta po prostu, zamontowałem swój dysk twardy i będziemy instalować tutaj jedenastkę na tym Asusie i zobaczymy, czy grafika działa, czy daje radę po prostu. Chciałem to powiedzieć. Dobra, to do roboty.
Dysk wmontowany, tym razem to jest SK Hynix 256 GB, taki wystarczy. Mamy tutaj pendrive'a z jedenastką. Instalator, którego dwa odcinki temu robiłem. Nie wiem, czy to w ten sposób pójdzie, bo tutaj na tym dysku jest jakaś już jedenastka, a nie chcę tej jedenastki tu uruchamiać. Chcę zrobić nową instalację. Restart. Wchodzę do BIOSu jeszcze raz i ustawimy sobie bootowanie z naszego Generic Flash Disk. Dobra, F10 i jedziemy z instalacją. No i instalujemy ten system. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Oczywiście całego procesu Wam nie będę pokazywał, bo to trochę na pewno potrwa ta instalacja tej jedenastki. Pokażę Wam już ten moment testów samej grafiki RTX, bo to jest na pewno bardzo ważna sprawa. Po przetestowaniu, jeżeli będzie wszystko ok, zrobimy podsumowanie. Zainstalowałem system operacyjny, wrzuciłem Furmarka dwójkę. Tu się jeszcze sterowniki dociągają. W międzyczasie dzwoniłem jeszcze do klienta, była zgoda na instalację systemu, więc dysk mamy tutaj Intela, czyli z powrotem włożyłem dysk klienta, zainstalowałem nowy system 11. Mamy tutaj Irisa, grafikę, procesorek 3,3 GB, 11370H, także bardzo fajny procesor. I karta grafiki GeForce 3060 RTX 3060. W tle idą instalacje GPU-Z, sprawdźmy sobie VRAMy tej grafiki, czy VRAMy są widoczne. Mamy 6 GB. 6 GB DDR6 Microna, 192 bit magistrala. Proszę bardzo. A czy ta grafika pracuje? Chyba pracuje. Mamy dużo klatek, 80 klatek. Super. Ok, robimy podsumowanie. Laptop działa. Słuchajcie, ciekawostką jest to, że laptop był w serwisie. W jakimś serwisie, w małym Trójmieście, w mieście na literę W, jak Wejherowo, i tam sobie nie poradzili. To znaczy wrzucili jakiegoś BIOSa tutaj, który był praktycznie nie od tego modelu. Czasami jest tak, że wrzucicie BIOSa od troszeczkę innego modelu Asusa i nie ma na przykład sieciówki, nie ma na przykład obsługi M2, albo jak tutaj w tym przypadku nie ma obsługi dysku i nie ma widocznej karty grafiki, tej dedykowanej RTX-a. Teraz laptop śmiga, dociągają się sterowniki, ta aktualizację już sobie tutaj porobię. Bardzo ładnie ta grafika chodzi.
Mam nadzieję, że tutaj termika została dobrze zrobiona. Ja chyba coś mnie tknęło i chyba go otworzę, jeszcze zrobię tutaj termikę dla klienta. Późniejsze dodzwonienie się do klienta spowodowało to, że mogłem włożyć jego oryginalne dyski. Powiedział, że nie ma żadnych ważnych danych. Laptop uruchomiony, działa, wszystko tak jak powinno być. Po restarcie oczywiście jeszcze zrobimy testy. To tyle ode mnie, cześć, trzymajcie się do następnego przypadku. Hej, zostawcie komentarz, łapkę i suba, jak ktoś tego nie zrobił.